A przed nami już ostatni zawodnik, ale chyba najbardziej oczekiwany przez nas.
Ladies and gentlemen, our next player is from Poland.
Bogdan Wołkowski za chwilę będzie próbował obronić po raz piąty tytuł Mistrza Świata w trikach snookerowym.
Over the last 4 years, he has dominated this competition, totally unbeatable. Ladies and gentlemen, would you please welcome the reigning and defending World Snooker Trick Shot Champion. He'll entertain you like you can't believe. It's Bogdan Wołkowski!
No i powinni popracować już troszkę nad tym Wołkowski, żeby to nie był Wołkowski, tylko Wołkowski.
No, chyba z roku na rok jest coraz lepiej. Zobaczymy, jak angielski pana Bogdana.
Wspaniały człowiek, niezwykle skromny i kiedy pojawił się te lat temu, 5 już teraz tak naprawdę,
Good night. You are ready? I know.
w tym gronie zawodowców, nikt praktycznie go nie znał, a pamiętam, że już wtedy Steve Davis po udanych zagraniach bił mu pokłony i nisko się kłaniał, bo rzeczywiście nowa jakość kompletnie w światowym snookerze, jak chodzi oczywiście o te nieoficjalne zawody w trickshotach.
My first shot, trick shot, fire. Look. Two,
Pochodzi z Jaworzna, tam też na co dzień mieszka, trenuje, dużo czasu spędza przy stole raczej pulowym, opracowując kolejne trickshoty, a później z łatwością przenosi je na stół do snookera.
like that.
W tej sztuczce chodzi oczywiście tylko o podniesienie, tylko, łatwo powiedzieć, o podniesienie czarnej bili na trzech kijach.
Oh.
Dużo precyzji tutaj jest wymagane. Ten trzeci kij zostanie ostatecznie zaparty o bandę, przy której stoi Bogdan.
And make fire.
No i ta konstrukcja powinna przez kilka chwil ustać. W Crowtree Leisure Center zrobiło się niemalże jak w kościele.
Wszyscy już od mniej więcej 3 minut na wdechu.
Wow.
Udało się. Po raz kolejny się udało. To była jedna z pierwszych sztuczek, które zaprezentował pan Bogdan kilka lat temu i właśnie tym swoim nowatorstwem, nowymi trikami zaimponował zarówno publiczności, jak i rywalom Bogdana.
Now three cushion and close triangle. Maybe.
Czerwona po trzech bandach ma tutaj skompletować jakby trójkąt, wybijając białą bilę. A nawet nie była potrzebna pomoc tutaj kijem. Wszystko zadziałało doskonale. Bogdan Wołkowski, kolejne udane zagranie. Na razie jeszcze nie tak może głośne te brawa, oklaski, ale myślę, że z każdym uderzeniem będzie tutaj coraz bardziej efektownie.
Black ball, corner pocket.
A co godne podkreślenia, myślę również fakt, że Bogdan Wołkowski najbardziej elegancko ubrany tutaj ze wszystkich uczestniczących w zawodach. Wprawdzie nie za to są przyznawane punkty i istotniejsza jest tutaj wartość techniczna, no ale i ta wartość techniczna już teraz, można powiedzieć, dosyć wysoka.
And now shot, master shot. Yellow ball, corner pocket. Triangle.
Znamy na tyle Bogdana Wołkowskiego, że można śmiało przypuszczać, kolejne zagrania też do łatwych należeć nie będą.
Cue ball. Now pocketing yellow ball, right corner pocket.
Już zapowiedział zagranie typu Massey Shot, czyli zagranie od góry, potężna rotacja,
Later.
która tak naprawdę, którą naprawdę widać dopiero po jakimś czasie, gdyby z opóźnieniem, ale realizator bardzo dziwnie nam to wszystko próbuje pokazać.
Hey,
O, zdecydowanie lepsze ujęcie.
thank you. And now jump shot. Yellow ball into the middle triangle.
Powiedział żółta, ale to chodzi chyba jednak o czerwoną. Ona ma podskoczyć, odbić się od białej bili, wpaść do trójkąta, uzupełnić ten trójkąt. Właśnie tak się stało.
Na szczęście publiczność zrozumiała, która bila ma wpaść.
And now roller caster.
To niezwykle efektowne zagranie jest, jak tutaj biała będzie wspinać się po tych dwóch długich kijach na sam szczyt i wreszcie tam pewnie na drugim końcu stołu wbije którąś kulę do narożnej kieszeni. No tutaj najważniejszym, najbardziej istotną oczywiście częścią tego zagrania będzie dostarczenie bardzo mocnej rotacji białej bili, taka, żeby ona miała niejako siłę, energię wspiąć się po tych dwóch kijach na sam koniec. A właśnie, żółta już ustawiona w kieszeni, ona ma jakby skompletować, dokończyć to uderzenie, być takim ostatnim elementem zatwierdzającym to zagranie.
And pocketing yellow ball.
Popatrzmy, dużo, dużo rotacji będzie musiał Bogdan Wołkowski nadać białej bili. Znowu uderzenie od góry.
I warto się przyjrzeć, jak ta biała będzie walczyła, jak będzie wspinała się po kijach. Może przy następnej okazji.
Za chwilę poprosi o igłę i nici pewnie do zaszycia sukna, bo ślady zostają po takich zagraniach. Tutaj łatwo podarcie.
Ech, odrobinkę tej siły zabrakło białej. Zobaczmy, powtórzę. Chyba Bogdan Wołkowski, on tak łatwo się nie poddaje, przynajmniej 3 próby na każde zagranie, tyle sobie przyznaje Bogdan Wołkowski.
Come on. Thank you.
Skromny, ale już nie taki nieśmiały.
Yes.
Świetnie.
No zachwycona publiczność, nie dowierzają do końca nawet.
Maybe big jump.
Ale naprawdę chyba już teraz widać wyraźną różnicę w jakości tych wykonywanych trickshotów poprzednich zawodników, no i samego Bogdana Wołkowskiego.
Strasznie wysoki skok.
Proszę. Oh.
Strasznie trudne zagranie. Rodem z pól bilarda, ale przeskoczyć pudełko po bilach snookerowych nie jest łatwo.
No szczególnie jeżeli w takiej odległości małej jest to ustawione. I proszę, bez specjalnego tutaj zabawiania żartami, dowcipami, Bogdan Wołkowski naprawdę potrafi rozgrzać publiczność, nawet tą chłodną angielską publiczność.
No, very difficult shot.
A tym razem trudne zagranie, <laughs> tak, czyli wcześniej były łatwe.
Killer.
Trzy butelki, specjalnie oczywiście przygotowane.
Three ball bottles,
Na jednej będzie ustawiona bila czerwona, na jednej również bila biała.
cue ball, and green ball here.
No i tutaj trzeba teraz wbić niebieską.
And now,
Biała po tym zagraniu powinna zatrzymać się na środkowej z butelek i tam zostać.
red ball pocketing green ball, cue ball.
Oczywiście dla utrudnienia będzie to wszystko zagrywane jedną ręką
Stay on the two bottle and spin.
i do tego jeszcze z mocną boczną rotacją. Szkoda, że nie mamy tutaj bili
This is joke.
z paskami, byłoby to jeszcze wyraźniej widoczne.
Where is my cue?
Czyli podsumujmy. Biała uderza w czerwoną, zatrzymuje się na środkowej butelce. Czerwona leci po przekątnej stołu, wbija tą w samej kieszeni ustawioną kulę u góry ekranu. No i biała jeszcze efektownie się kręci, a ta
Yes!
została oznaczona kredą, żeby widać było wyraźniej tą boczną rotację, ten mocny spin na białej bili.